Dziękuję, Panie Marszałku, Pani Minister. Jak i z pierwszej treści zapytania, jak też z odpowiedzi Pani Minister oraz z tego, co opinia publiczna na ten temat ciągle mówi, wiemy, że z jednej strony jest to bardzo pożądane odnawialne źródło energii, a z drugiej strony ciągle kontrowersje. W związku z czym jest to poważny problem i chyba jednak należy przyłożyć się do tego, aby regulacje istniejące były na tyle jasne i czytelne, aby można było te niepokoje, no można powiedzieć czasami protesty i niepokoje społeczne zażegnywać w sposób jednoznaczny. I moje pytanie w tej kwestii, czy pozostawić to tylko i wyłącznie regionalnemu dyrektorowi ochrony środowiska, jeżeli chodzi o decyzję, czy jednak nie umocować samorządy do tego, by obligatoryjnie musiały przeprowadzać konsultacje społeczne z akcją informacyjną, zanim będzie podjęta decyzja o instalacji farmy wiatrowej.